Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. No i znowu odpalam pierwsze z Fortnite'em, bo też ostatnio nie grałem w Fortnite zbyt dużo, bo nadal ten sam level, można by tak powiedzieć, przez miesiąc praktycznie czasu. No i powiem wam szczerze, że z każdym sezonem mi się coraz trudniej gra w Fortnite'a, bo nie dość, że mam 17 nadal level, a ja już taki level miałem z 2 tygodnie, 2 tygodnie po sezonie, no i tak to wygląda właśnie, no i nic na to nie poradzę teraz, no. No to nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Naprawdę coraz trudniej jest z tym Fortnite'em się gra i będę musiał to zaraz niedługo poprawić. Mam nadzieję, że do tego 1 listopada, czyli w sumie w tym weekend, uda mi się wbić może ten 25 level. Dzisiaj też spróbuję powbijać się wtedy, kiedy wrzucę ten filmik, bo nagrałem to w nocy, bo ech, no cóż poradzić. No i dzisiaj tak powiem wam szczerze, że to jest luźny odcineczek, jak zazwyczaj był, bo są nowe wyzwania koszmarów czarów, one już były wcześniej, ale no są różne nowe wyzwania, jakieś może Ariana Grande i tym podobne. No jest troszeczkę dużo tych wyzwań, na przykład nowe wyzwanie chyba widzę, że tutaj jest no, hydrobicie, wydarzenie jakieś jest. Królowa Sześcianów jest, widzę, że jakiś też. A to będzie skin pewnie, o. No to też bardzo spoko. No i wiele, wiele innych tych wyzwań. Zadania koszmarów czarów widzę, że jest. No i zobaczymy, co będzie dalej. Dzisiaj mowę zagramy sobie tak na starcie w Fortnite'a tylko. No w solo może pójdzie na solo. Króciutki ten odcinek chcę nagrać, bo naprawdę no jest dużo nowych rzeczy w sumie dodanych w sumie w drugim update'cie, kolejnym update'cie. Na niektórych to jest update 17, 18 kropkach, nie wiem, który to już jest update'ik. No ale na pewno może 30 chyba jeden, o ile się nie mylę. O ile się nie mylę, ale no tydzień temu też był update i teraz są codziennie update'y w ogóle, no już kurde nie wiem. Już kurde nie wiem, zawsze by to 2 tygodnie, kiedyś może były co tydzień update, ale to wiecie, w starszych sezonach, a teraz no to tak mało coś jest tych, co za więcej i więcej aktualizacji dodali. No i chciałem sobie luźny odcineczek, 5 minut będzie trwał mniej więcej, bo też nie wiem, co się pojawiło w tym update'cie, no to też nic nie patrzyłem, ale no też pewnie raczej by wiedział. No nie taki odcinki bym wrzucił we wtorek, ale wrzuciłbym to wczoraj, ale byłem od razu po wycieczce i wrzuciłem od razu już pierwszy filmik o 19, nie, o 7 w sumie wczoraj filmik wrzuciłem na wycieczce, jak byłem. Właściwie. Więc na chillku właśnie to mogłem zrobić.
No to mógłbym być z tego odcinka, ale postaram się poznać troszeczkę tą mapę. No i warto na tą nową miejscówkę chcę polecieć, bo na niej troszeczkę mało leciałem. A wydaje się fajną miejscówką. No i raczej to będzie na miejscówka nowa w tym sezonie, bo raczej więcej tych miejscówek nie będzie. Raczej tych więcej miejscówek tych nie będzie. No, to niedługo będzie Halloween chyba w niedzielę. Specjalnie niestety nie wymyślę żadnego specjalu, bo że nie miałem na to czas takie to wymyśleć. Jeszcze jestem w trakcie budowy piosenki do końca, więc ta piosenka też mi się wydłuży na kolejne 2 tygodnie, dopiero w listopadzie będzie. Obiecana wiem, że jest, ale na pewno będzie spokojnie. Obietnicę dotrzymuję. Piosenka za niedługo będzie. Ona by w tym tygodniu powinna już być teoretycznie. Albo już w kolejnym tygodniu. Nie no, w tym tygodniu miała być. No, pamiętam. W tamtym tygodniu miałem budować powoli już teledysk, ale nie wiem, że ten teledysk sobie nie odpuszczę. Teledysk jednak zrobię właśnie. No tak akurat nie wiem. Ale jest strasznie głośno we Fortnite. Przez ten taki dźwięk. No więc jeszcze nie wiem, co z tym zrobię, no ale no. No zobaczymy. O, w mordę, to fajna miejscówka jest teraz, tak patrzę. No to z tymi miejscówkami zrobię jeszcze. No już zginąłem na samym starcie, no. No cóż, muszę zakończyć ten odcineczek w sumie. No i zobaczymy, co będzie na następnych sezonach. No raczej w następnym tygodniu może być ta piosenka. W tym tygodniu może jeszcze by mi się udało zrobić, ale no raczej wątpię. No zobaczymy, czy mi się uda zrobić piosenkę w tym tygodniu, dokończyć chociaż. Ja teledysk też będę w stanie już powoli robić, ale no teledysk będę troszeczkę później robił, że teledysk mi wyjdzie, jeżeli mi nie wyjdzie teledysk, no to już trudno. Piosenkę raczej zachowam z tym plikiem dźwiękowym, no i jakoś go tam jeszcze do tego czasu. No to było na tyle z tego odcinków. Z tego odcinka. No i cóż, teraz raczej nie powbiję troszeczkę se levela, może troszeczkę w nocy bym powbijał. Więc widzimy się, widzowie, już w kolejnym odcinku. No i chociaż jeżeli teraz nie powbije troszeczkę level, no to później będzie z tym problem, bo ja chociaż chciałem do pierwszego sezonu mieć troszeczkę większy level i no. Tak to niestety wygląda. Do następnego odcinka, papatki.